Nakrzyczał mama.
Nakrzyczał na ciebie?
Tak. Ja chcę na dwór uciekać.
Chcesz na dwór uciekać?
Tak, to tata mi złapie.
Złapie cię?
Tak, złapie mi tata.
A co złego zrobiłaś, że tata krzyczał?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem, to nie chciałka.
A zrobiłaś coś złego?
Tak.
A co?
Tylko i tata mi nakrzyczał bardzo dużo.
Bardzo dużo?
Tak.
Uuu. Bo chyba do Aleksy coś wrzuciłaś, tak? Nawrzucałaś coś do Aleksy?
Tak. I na dzieci to.
Ty nie
Nie patrzę się! Nie mogę cię się sosie! Nie, fajna zabawka.
Te!
Te!
Uważaj.
Te, uważaj! Proszę iść sobie, bo nie przejdziesz. Bo jestem na ciebie zła.
Jesteś na mnie zła?
Tak, jestem na ciebie zła.
A kto cię wziął nad morze?
Mama mi cię.
Aha, mama cię wzięła, tak?
Tak.
Wszystko mama, tak?
Tak.
No to kto ci lody robi? Kto ci lody robi?
Mama mi. Jestem zadowolona.